Zapraszamy Państwa do prezentacji programu, który umożliwia prowadzenie ewidencji opakowań i produktów sprzedawanych do Czech. Program umożliwia skonfigurowanie dla każdego sprzedawanego towaru listy wyrobów, z których składa się opakowanie. Program umożliwia prowadzenie ewidencji sprzedawanych produktów. W programie możemy wprowadzić ręcznie ilość oraz datę sprzedanego produktu, ale również zaimportować listę sprzedanych towarów z portalu Allegro. Import odbywa się za pomocą pobranego wcześniej pliku C S V. Dla każdego sprzedawanego produktu tworzymy listę opakowań. Listę możemy modyfikować dowolnie. Każdy towar może składać się z wielu różnych materiałów. Po stworzeniu listy opakowań dla każdego produktu możemy utworzyć raport za wybrany kwartał. Używanie programu jest intuicyjne i proste. Dziękujemy i zapraszamy do kontaktu.